To, co zauważyliśmy, nasi jeżdżący zauważyli, że tak, pykam sobie do przodu, znaczy obojętnie, akurat do tyłu, tak? Do tyłu, jadę do przodu, tak? Pykam do przodu, jadę do tyłu. To jest bardzo prosta obsługa i jak to działa? Jak to jest przenoszone właśnie ta informacja, że jadę do przodu, jadę do tyłu, albo jadę z górki, tak? Bo jeszcze mamy tryb, że jadę z górki, jadę ekonomicznie, jadę po mieście, tak? Jak to działa?
Generalnie za to odpowiedzialna jest jednostka sterująca silnika właśnie tego elektrycznego, która z jednej strony daje informację do tego, stąd również silnik trzyfazowy, bo trzyfazowy może działać w różnych kierunkach.
No właśnie.
I zależnie od tego, jak ten silnik będzie działał, to auto będzie się przemieszczało albo do przodu, albo do tyłu.
Tak. Albo do tyłu, tak.
Jednocześnie i to samo, czyli raz zasilanie, dwa ładowanie baterii. Jednocześnie, jeżeli chodzi o tryby, samochód iMiev tym się chociażby różni od takiej rodzimej konkurencji, czyli współpracy z grupą PSA, gdzie nasz samochód oprócz standardowego trybu jazdy do tyłu, czyli bieg wsteczny, ma trzy tryby jazdy do przodu. Tryb D, czyli standardowy tryb jazdy, zwykły drive, tak jak w większości samochodów ze skrzynią automatyczną. Tutaj odzysk energii jest na takim średnim poziomie, odzysk energii z hamowania, odzysk energii z hamowania silnikiem. Za każdym razem, kiedy spuszczamy nogę z gazu, iMiev wykorzystuje silnik elektryczny do doładowywania baterii napędowej, czyli baterii trakcyjnej. To jest pierwszy tryb, taki standardowy. I to, czym się różni iMiev, to pozostałe dwa tryby. Jeden tryb to jest tryb B, od słowa braking. Drugi typ to jest tryb C, od słowa comfort.
Aha.
I tryb braking jest najbardziej efektywnym trybem na doładowywanie baterii, czyli wykorzystywanie.
I gdzie do stosowania?
I najlepiej jest używać tego trybu podczas jazdy ze wzniesień, w górzystym terenie, kiedy możemy spokojnie podczas jazdy wykorzystywać to, lub na przykład w takich chwilach, kiedy już naładowanie akumulatorów jest bardzo niskie, wiemy, że ten dystans do domu powoli nam się skraca, a poziom naładowania baterii może być niewystarczający, to w tym momencie każde hamowanie
Już jest tak. To troszeczkę nam dodaje tych elektronów.
troszeczkę nam dokładnie dodaje. I to jest jakby największy odzysk, najbardziej efektywny odzysk energii przy tej pracy. I ostatni tryb, właśnie tryb C, jest trybem średnim. Tryb, który nam pozwala utrzymać stałą prędkość jazdy, kiedy doładowanie baterii, czyli wsteczne ładowanie, będzie najmniej efektywne. Ten tryb jest najlepszy do jazdy poza miastem, na autostradach, gdzie potrzebujemy zwolnić tak naprawdę, a nie hamować.